Witajcie w papieskiej Bazylice Matki Bożej Większej. Przez wieki papieże utrzymywali szczególny związek z tą bazyliką. Sześciu z nich znalazło tutaj nawet swój pochówek. Świątynia ta stała się również ulubioną bazyliką papieża Franciszka, który odwiedził ją już ponad 100 razy. Co zatem sprawia, że ta bazylika jest tak wyjątkowa? W tym odcinku podążamy za Guido Sante, konserwatorem i restauratorem dzieł sztuki, który podzieli się z nami historią bazyliki będącej świadkiem cudów, miejscem ogłaszania dogmatów, obecności papieży, relikwii i wielkich artystów. To właśnie dzięki dziełom tych artystów, tworzących dla bazyliki Santa Maria Maggiore, styl barokowy rozprzestrzenił się na całym świecie. Prosto z Rzymu, program Vaticano. Zaczynamy! Żadna podróż apostolska papieża Franciszka nie może rozpocząć się bez wcześniejszej wizyty u opiekunki Rzymu, powszechnie czczonej ikony Salus Populi Romani, przechowywanej we wnętrzu bazyliki Santa Maria Maggiore, czyli Matki Bożej Większej. Pierwszego dnia swojego pontyfikatu papież Franciszek przyniósł tu kwiaty Matce Bożej określanej mianem Salus Populi Romani, co po łacinie oznacza zdrowie ludu rzymskiego. Od tamtego czasu zawsze, gdy papież wyrusza z Rzymu w podróż apostolską i kiedy wraca ze swoich pielgrzymek, to miejsce jest dla niego przystankiem i okazją, by przynieść kwietny bukiet Matce Bożej. Podczas pandemii papież Franciszek żarliwie modlił się o zdrowie ludzi i całego świata przed tym obrazem na placu Świętego Piotra, błogosławiąc puste ulice Rzymu. Jego darem dla Matki Bożej Większej na koniec 2023 roku była cenna złota róża, ofiarowana w geście wdzięczności. Ikona ta jest dla papieża Franciszka niczym duchowy kompas. Ale cofnijmy się razem z profesorem Guido Sante do samych początków, aby zrozumieć, jakie są korzenie bazyliki i dlaczego jest ona umiłowaną świątynią papieży. Sięgnijmy wstecz do czasów Soboru Efeskiego, który rozstrzygnął ówczesną debatę nad naturą macierzyństwa Maryi, ogłaszając dogmat o Maryi Theotokos. Podczas gdy niektórzy argumentowali, że Matka Boża była matką wyłącznie ludzkiej natury Chrystusa, Kościół ostatecznie ogłosił ją rodzicielką Boga.
Di Santa Maria Maggiore viene fondata la tradizione da Papa Liberio, ma è Papa Sisto I che dobbiamo l'edificazione di questo monumento straordinario della cristianità, voluto esattamente dopo il Concilio di Efeso, il concilio che stabilisce la maternità divina di Maria.
Powszechnie uważa się, że Bazylika Santa Maria Maggiore została ufundowana przez papieża Liberiusza. Ale to papieżowi Sykstusowi I zawdzięczamy budowę tego niezwykłego pomnika chrześcijaństwa, co miało miejsce dokładnie po Soborze Efeskim. Sobór ten potwierdził boskie macierzyństwo Maryi, a bazylika stała się wówczas pierwszą i najważniejszą świątynią maryjną w świecie zachodnim.
La Basilica ovviamente diventa il primo più importante tempio mariano del mondo occidentale. Entrando oggi nella Basilica, quello che colpisce in assoluto i fedeli è il meraviglioso mosaico dell'abside, con grandi scene dell'incoronazione di Maria da parte di suo figlio Gesù Cristo.
Tym, co absolutnie uderza wiernych, kiedy przekraczają próg bazyliki, jest wspaniała mozaika w apsydzie, przedstawiająca scenę koronacji Maryi przez jej syna, Jezusa Chrystusa.
Mozaika jest ostatnim arcydziełem średniowiecza w Rzymie. To dzieło sztuki zamówił pierwszy papież franciszkanin Mikołaj IV, który zamiast pałacu papieskiego wybrał na swoją rezydencję właśnie Santa Maria Maggiore.
Tutta questa enorme decorazione è un monumento e soprattutto è un manifesto della devozione francescana a Maria.
Cała ta ogromna dekoracja jest pomnikiem, a przede wszystkim świadkiem franciszkańskiego oddania Maryi. W centrum widzimy Chrystusa koronującego swoją matkę, siedzącą na tronie.
Infatti al centro vediamo Cristo che incorona sua madre,
Przedstawienie jest intrygujące, ponieważ u stóp Chrystusa znajduje się słońce, a u stóp Maryi księżyc.
seduto in trono. È interessante la raffigurazione perché ai piedi di Cristo c'è il sole, ai piedi di Maria c'è la luna, in tessere di purissimo argento.
Oba wykonane są z tesery, z najczystszego srebra.
Tutte le superfici sono ricoperte di foglia d'oro e sono importanti raffigurazioni di San Pietro e San Paolo, siamo a Roma, ma poi i più importanti santi francescani, cioè Francesco e Antonio, voluti da Papa Niccolò IV.
Cała powierzchnia pokryta jest płatkami złota i przedstawia wizerunki świętych Piotra i Pawła, co jest oczywiście odniesieniem do umiejscowienia samej świątyni w Rzymie. Ponadto znajdują się tam wizerunki najważniejszych franciszkańskich świętych, Franciszka i Antoniego, zamówione przez papieża Mikołaja IV.
Piccolissimo, in ginocchio, vestito diverso, con la tiara, è proprio Niccolò IV, che viene presentato da San Francesco a Maria e a Gesù, come per dire che lui era pontefice in quel momento.
Mamy też niewielki wizerunek ubranego na czerwono, noszącego tiarę, klęczącego Mikołaja IV, przedstawiającego się Maryi i Jezusowi. Oznacza to, że w tym momencie był on już papieżem.
Sotto, nella parte bassa, fiume,
Poniżej wzdłuż dolnej części płynie rzeka ziemskiego raju.
paradiso terrestre, e quindi tutti gli animali e tutte le piante conosciute in quel momento, piccole e piccole.
W małych sekcjach przedstawione zostały wszystkie znane zwierzęta i rośliny tamtych czasów.
Più in basso, nei riquadri, le storie della vita di Maria, scene che raffigurano gli episodi più importanti della vita di Maria nella basilica dedicata a Maria.
Dalej w panelach znajdują się sceny ilustrujące najważniejsze epizody z życia Maryi. To wizualna narracja we wnętrzu bazyliki, która jest jej poświęcona.
Bazylika jest jak księga, która zachowuje pamięć o wierze chrześcijańskiej odzwierciedlonej w obrazach, mozaikach i posągach. Przyglądanie się tym dziełom uzmysławia, że to, w co wierzyli pierwsi chrześcijanie, zostało wiernie zachowane przez wieki i przetrwało do naszych czasów.
È interessante che invece l'arco trionfale, immediatamente prima del grande abside, raffigura episodi del Vecchio Testamento e ci sono, ed è un mosaico molto più antico, un mosaico relativo alla fondazione della basilica, quindi un mosaico di V secolo.
Interesujące jest to, że łuk triumfalny usytuowany tuż przed wielką apsydą przedstawia epizody ze Starego Testamentu. To akurat jest znacznie starsza mozaika, bo z V wieku, a więc sięgająca czasów założenia bazyliki. Podobnie w nawach bocznych znajdują się liczne fragmenty z Nowego i Starego Testamentu.
Così come sulle navate sono tanti episodi del Nuovo e del Vecchio Testamento, tutti in mosaico.
Wszystkie również wykonane zostały w mozaice. Są to najstarsze mozaiki ze szkła i najcenniejsze pokryte złotem płytki, jakie znajdują się w Rzymie, co czyni je najstarszymi chrześcijańskimi mozaikami w całym wiecznym mieście.
Sono i più antichi mosaici in vetro e preziose tessere ricoperte d'oro di Roma, quindi I più antichi mosaici cristiani a Roma.
Papież Mikołaj II przekazał franciszkański charyzmat bazylice, która była również nazywana Santa Maria ad Praesepium i Betlemme ad Occidente, ponieważ zawiera relikwię kołyski Dzieciątka Jezus. W hołdzie tej świętej relikwii, zgodnie z tradycją świętego Franciszka, papież Mikołaj wyeksponował w bazylice pierwszą w historii szopkę, zainspirowaną żywą szopką świętego Franciszka. Zostań z nami, aby dowiedzieć się więcej o relikwiach przechowywanych w bazylice Matki Bożej Większej, o żłóbku Dzieciątka Jezus, o pierwszej w historii szopce oraz o relikwiach świętego Mateusza Ewangelisty i świętego Hieronima. Bijącym sercem Bazyliki Matki Bożej Większej jest ołtarz, w którym znajdują się jedne z najcenniejszych relikwii chrześcijaństwa. Kompleks zwieńcza baldachim, a znajdująca się pod nim kaplica umożliwia oddanie czci relikwiom Narodzenia Pańskiego, które zostały sprowadzone tu w VII wieku z Betlejem. Guido Sante dalej prowadzi nas przez czas, sztukę i duchowość papieskiej Bazyliki Matki Bożej Większej.
Nell'Ottocento invece, il secolo scorso,
W XIX wieku, około 150 lat temu, Pius IX, jeden z najdłużej panujących papieży, zdecydował się wybudować tu konfesję.
circa 150 anni fa, di nuovo vi è stata una grande trasformazione. Pio IX, pontefice che regnò per più anni, decide di far costruire ambiente con due grandi scale per scendere sotto l'altare maggiore e lì conservare la Sacra Colla.
Zasadniczo przedsięwzięcie to wymagało przygotowania wolnej przestrzeni w podłodze, do której prowadziły dwustronne schody. W dół, aż po ołtarz główny, gdzie był przechowywany święty żłóbek.
I pellegrini, i visitatori, i fedeli possono quindi tutti i giorni scendere da queste scale, entrare nel cuore della basilica, sotto l'altare maggiore, e lì pregare di fronte alla reliquia della Sacra Culla.
Pielgrzymi, goście i wierni mogą zejść tymi schodami, wchodząc dzięki temu do serca bazyliki, pod ołtarz główny i tam pomodlić się przed relikwią Najświętszego Żłóbka. Wykonany z 5 drewnianych desek jaworowych, z drzewa pochodzącego ze wschodu.
Una reliquia che è costituita da 5 assi di legno di sicomoro, un albero dell'Oriente, che è raccolto in un grande reliquiario di cristallo, argento e oro, realizzato da Giuseppe Valadier sulla statua di Pio IX.
Żłóbek jest przechowywany w dużym relikwiarzu z kryształu, srebra i złota, wykonanym przez Giuseppe Valadiera w 1802 roku. Pośrodku konfesji znajduje się duża statua klęczącego, patrzącego w stronę relikwii i zwróconego twarzą do ołtarza papieża Piusa IX.
Una grande statua di Pio IX che raffigura in ginocchio, guardando verso la reliquia e guardando verso l'altare. L'altare è una preziosa lastra di marmo rosso imperiale, marmo porfido, dentro la quale sono conservate altre importanti reliquie conservate a Santa Maria Maggiore.
Ołtarz w kształcie cennej misy wykonanej z cesarskiego czerwonego marmuru i porfiru zawiera inne ważne relikwie przechowywane w Santa Maria Maggiore, na przykład relikwie świętego Hieronima, świętego Mateusza Apostoła i szereg innych.
Per esempio le reliquie di San Girolamo, Le reliquie del nostro Vangelo
Istnieje zatem bardzo ścisłe powiązanie pomiędzy relikwią żłóbka i relikwiami Narodzenia, doktorami Kościoła i świętymi, a ołtarzem głównym.
e una serie di altre reliquie. C'è quindi un nesso molto preciso fra la reliquia della Sacra Culla, le reliquie dei Santi del Dottore, dei dottori e dei santi, e poi l'altare maggiore.
Nad wszystkim góruje ogromny, piękny baldachim zaprojektowany i wykonany przez architekta Ferdinanda Fugę w 1750 roku z okazji Roku Świętego, na zlecenie papieża Benedykta XIV.
Su tutto è questo enorme, bellissimo baldacchino eseguito, realizzato dall'architetto Ferdinando Fuga nel 1750 per il Giubileo del 1750, voluto da Papa Benedetto XIV, che riprende l'idea del baldacchino di Bernini a San Pietro, ma è un baldacchino non più credo, in marmo imperiale, e tutte le decorazioni sono in bronzo dorato, a ricordare sì il baldacchino di San Pietro, ma con uno stile completamente diverso.
Nawiązuje on do koncepcji baldachimu Berniniego w Bazylice Świętego Piotra, ale nie jest barokowy. Zamiast tego ucieleśnia styl XVIII wieku, odzwierciedlając zamiłowanie do sztuki starożytnej. Tutaj również kolumny wykonano z porfiru i cesarskiego marmuru, a wszystkie dekoracje zrealizowano w pozłacanym brązie nawiązującym do baldachimów Świętego Piotra, ale już w zupełnie innym stylu.
Co roku 5 sierpnia bazylika upamiętnia swoje powstanie opadami śniegu z płatków białych róż, nawiązując w ten sposób do cudu opadu śniegu, który papież Liberiusz dostrzegł na wzgórzu, na którym potem wzniesiona została bazylika. Według tradycji Maryja, ukazując się we śnie papieżowi Liberiuszowi, poleciła mu zbudować kościół jej poświęcony, obiecując, że następnego dnia w miejscu, w którym świątynia miała powstać, znajdzie on śnieg.
Era agosto, quindi doveva essere molto caldo, ma il miracolo fece che qui nevicò.
Był sierpień, więc powinno być bardzo gorąco, ale za sprawą tego cudu w upalny dzień spadł tutaj śnieg.
Ogni anno si ricorda questa nevicata. Al centro del soffitto, proprio sopra la confessione di Pio IX, ogni anno il 5 di agosto si apre uno sportello e durante la messa solenne che ricorda la fondazione della basilica piovono petali di rose bianche e di fiori bianche, proprio a ricordare la nevicata che fondò la basilica per volontà di Maria.
Co roku przywołuje się we wspomnieniach tamto wydarzenie. Pośrodku sufitu, tuż nad konfesją Piusa IX, 5 sierpnia każdego roku otwierany jest właz i podczas uroczystej mszy świętej upamiętniającej założenie bazyliki spadają z niego płatki białych róż i inne białe kwiaty dla upamiętnienia tamtych opadów śniegu, w związku z którymi z woli Maryi powstała tu bazylika.
W Bazylice Matki Bożej Większej mieści się kilka kaplic, w tym kaplica Ukrzyżowania autorstwa rzeźbiarza Ferdynanda Fugi. Godna uwagi jest także kaplica rodziny Cesi poświęcona świętej Katarzynie Aleksandryjskiej oraz bardzo ważna historycznie kaplica rodu Sforców. Była ona ostatnim projektem architektonicznym Michała Anioła i okazała się być zarazem ostatnim zrealizowanym przez niego arcydziełem, bo właśnie wtedy, podczas nadzorowania jej budowy, Michał Anioł śmiertelnie zachorował. Najpiękniejszymi i najważniejszymi kaplicami w świątyni są jednak dwie inne. Kaplica Paulińska, w której znajduje się ikona maryjna Salus Populi Romani, oraz kaplica Sykstyńska. Po przerwie odkryjemy wspólnie skarby kaplicy Sykstyńskiej Bazyliki Santa Maria Maggiore.
Bazylika Matki Bożej Większej posiada własną kaplicę sykstyńską, chociaż nie ma w niej sądu ostatecznego Michała Anioła ani fresków przedstawiających stworzenie człowieka. W jednym z największych tabernakulów na świecie znajduje się ślad tego wielkiego artysty, a w samej kaplicy przechowywana jest też pierwsza szopka bożonarodzeniowa, jaka powstała w historii.
Oggi noi la chiamiamo Cappella Sistina per ricordare Sisto V.
Obecnie nazywamy ją Kaplicą Sykstyńską dla upamiętnienia papieża Sykstusa V.
In verità i documenti antichi parlano di Cappella del Presepe, quanto qui era conservata, e la cappella fu costruita per ricordare la Natività di Cristo.
Prawdą jest, że prastare dokumenty nazywają ją Kaplicą Narodzenia Pańskiego, ponieważ została zbudowana dla upamiętnienia narodzin Chrystusa. Przechowywana jest tu z pochodzącą z Betlejem relikwia żłóbka świętego.
Qui era conservata la reliquia della Sacra Culla che veniva da Betlemme, e qui era stato voluto e costruito in un ambiente che era più o meno qui, il primo oratorio, la prima chiesa dove è conservata la Sacra Reliquia.
W tym miejscu, mniej więcej tu, gdzie w tej chwili jesteśmy, mieściło się pierwsze oratorium i kościół pod wezwaniem Narodzenia Pańskiego, w którym przechowywano te relikwie. Papież Sykstus i jego architekt Domenico Fontana stanęli przed dużym wyzwaniem. Nie mogli zburzyć prastarej kaplicy, w której przechowywana była święta relikwia.
E allora chiudono la cappella in un box, sollevano questo enorme box praticamente, lo spostano con degli argani qui sotto, esattamente qui.
Co zatem postanowili uczynić? Otóż zamiast burzyć pierwotną kaplicę, zamknęli ją w swego rodzaju skrzyni, podnosząc tę masywną konstrukcję tu na dole, za pomocą specjalnych podnośników.
Quindi quello che noi oggi vediamo, che sembra una cripta o una confessione, in realtà è la cappella.
Stąd to, co widzimy, co przypomina kryptę lub konfesjonał, to w rzeczywistości średniowieczna kaplica Najświętszej Relikwii Betlejemskiej.
Papa Sisto V fa costruire questa cappella anche per ricordare il presepe voluto da Niccolò IV, un altro papa francescano, il primo papa francescano.
Papież Sykstus V zlecił zbudowanie tej kaplicy również dla upamiętnienia szopki, której zapragnął Mikołaj IV, inny papież, pierwszy papież franciszkański. To w tej kaplicy przechowywana była pierwsza powstała na świecie szopka i tak pozostało do dziś.
In questa cappella infatti effettivamente era conservato ed è ancora conservato oggi il primo presepe della storia.
Święty Franciszek zorganizował żywą szopkę w Greccio i w ciągu kilku lat tradycja szopki szybko się rozprzestrzeniła. Jednak zwyczaj ustawiania szopki, którą znamy obecnie, narodziła się właśnie tutaj i pierwotnie była przechowywana w tej małej kaplicy wraz z relikwiami Bożego Narodzenia, czyli ze żłóbkiem z Betlejem. W tej samej kaplicy widzimy także posąg klęczącego papieża Piusa IX. Papież został wyrzeźbiony, podczas gdy klęczy przed żłóbkiem, ale jego wzrok przenika na drugą stronę, tam gdzie dokonuje się przeistoczenie. Zespół ołtarzowy odzwierciedla ducha Soboru Trydenckiego. Tabernakulum zbudowane jest według zasad ustanowionych przez świętego Karola Boromeusza, wybitnego orędownika reformy katolickiej z czasów Soboru Trydenckiego, który pełnił rolę archiprezbitera Bazyliki Matki Bożej Większej.
Quindi questo tabernacolo è esattamente in asse con la cappella del presepe.
Tak więc tabernakulum jest idealnie dopasowany do kaplicy Narodzenia Pańskiego.
Abbiamo quindi un passaggio importante, teologicamente importante, voluto da Papa Sisto.
Mamy w dolnej części Chrystusa z relikwią żłóbka i scenę Narodzenia Pańskiego.
L'incarnazione di Cristo nella parte bassa, con la reliquia della Sacra Culla e la raffigurazione del presepe.
Tabernakulum, o którym mówi Sobór Trydencki, podkreślając, że hostia jest prawdziwym ciałem Chrystusa, przylega do ołtarza. Tak więc widzimy ołtarz bezpośrednio obok tabernakulum i pionową konstrukcję całości, która wznosi się do epicentrum kopuły, gdzie chór aniołów przedstawia Boga Ojca.
Il tabernacolo, dove il Concilio di Trento ci dice che l'ostia è il vero corpo di Cristo, quindi l'altare che è subito di fianco
W ten sposób cała kaplica jest zbudowana wzdłuż linii, która odzwierciedla sceny od wcielenia Chrystusa w średniowiecznej kaplicy, w szopce, a następnie wznosi się ku chwale Boga Ojca. Oś ta dokładnie wyznacza całą strukturę kaplicy, która obraca się wokół tego wspaniałego pomnika. Do jej budowy posłużyły jedne z najcenniejszych kamieni, jakie istniały w XVI wieku. Papież Sykstus nie zważał na koszty, bo pragnął zbudować najcenniejsze tabernakulum w całym wiecznym mieście.
Papa Sisto non guarda al denaro, Papa Sisto deve costruire il tabernacolo più prezioso della città.
Powyżej znajdują się postacie 12 apostołów, jak napisał święty Karol, a także 8 scen męki pańskiej.
Sopra ci sono le figure dei 12 apostoli, come scrive San Carlo, e ci sono le raffigurazioni, 8 scene della Passione di Cristo.
Co najmniej 3 z tych scen wykonane są ze złoconego brązu na podstawie projektów Michała Anioła.
Almeno 3 di queste scene sono realizzate in bronzo dorato su disegni di Michelangelo.
Wprawdzie kiedy powstały, Michał Anioł już nie żył, ale Ludovico del Duca, jeden z jego uczniów, wykorzystał 3 słynne rysunki Michała Anioła do stworzenia tych 3 scen męki pańskiej.
Michelangelo era già morto, Ludovico del Duca era un suo allievo, però usa 3 famosi disegni di Michelangelo per realizzare 3 scene della Passione di Cristo.
Tabernakulum jest historycznym i duchowym testamentem podkreślającym nieustanne wcielanie się Chrystusa w Najświętszym Sakramencie oraz jego mękę i zmartwychwstanie.
A teraz w naszym wydaniu specjalnym krótka przerwa. Dowiedz się więcej o pierwszej w historii szopce bożonarodzeniowej i o tym, dlaczego bazylika w Rzymie nazywana jest Betlejem. Papież Paweł V Borghese poświęcił tę wspaniałą kaplicę znajdującą się w lewej nawie Bazyliki Matki Bożej Większej w 1613 roku. Zbudowana została w ciągu zaledwie 5 lat jako świadectwo głębokiego oddania papieża Matce Bożej, Salus Populi Romani.
È un papa estremamente devoto alla Salus Populi Romani, l'icona mariana conservata nella basilica che è considerata vera e propria reliquia, in quanto la tradizione sostiene che il dipinto sia stato realizzato da San Luca, il protettore dei pittori, San Luca Evangelista.
Papież Paweł V był niezwykle oddany przechowywanej w bazylice ikonie maryjnej nazywanej Salus Populi Romani, która jest uważana za prawdziwą relikwię. Tradycja głosi, że obraz ten został namalowany przez samego świętego Łukasza Ewangelistę, patrona malarzy. Papież Paweł V buduje więc monumentalną kaplicę, bardzo podobną do tej, którą papież Sykstus zbudował zaledwie 20 lat wcześniej.
Paolo V costruisce una monumentale cappella molto simile a quella si serve, si fa aiutare da una serie di artisti che avevano già lavorato nella Cappella Sistina e che nel frattempo, fra la Cappella Sistina e la Cappella Paolina, avevano lavorato a San Giovanni Laterano, la cattedrale di Roma, per il giubileo del 1600.
Skorzystał z pomocy szeregu artystów, którzy pracowali już w kaplicy sykstyńskiej i którzy w międzyczasie, między budową kaplicy sykstyńskiej a kaplicy paulińskiej, pracowali w katedrze świętego Jana na Lateranie w Rzymie i przy przygotowaniach do jubileuszu roku 1600.
Zgodnie z ekspertyzą, jaką przeprowadził Guido Sante, kaplica ta, zaprojektowana przez Pietro Berniniego, ojca legendarnego rzeźbiarza Gian Lorenzo Berniniego, jest uważana za miejsce narodzin stylu barokowego. Gian Lorenzo, doskonaląc swoje umiejętności jako młody chłopiec, odegrał znaczącą rolę w budowie kaplicy paulińskiej u boku swojego ojca.
In realtà in questa cappella troviamo già i primi esempi di quella che sarà l'arte barocca, che caratterizzerà tutta l'arte del Seicento, prima in Italia, in Europa e poi anche in Sud America e nel resto del mondo.
W rzeczywistości w tej kaplicy znajdujemy już pierwsze przejawy sztuki barokowej, która będzie charakteryzować całą sztukę XVII wieku, najpierw we Włoszech, następnie w Europie, a później także w Ameryce Południowej i na całym świecie.
La cappella è Rivestita di marmi e con delle grandi lesene, con un marmo molto prezioso che si chiama Broccatello di Spagna.
Kaplica paulińska jest wspaniale ozdobiona marmurami. Między innymi wyłożona dużymi pilastrami wykonanymi z bardzo cennego marmuru, zwanego Broccatello di Spagna.
Tutti i marmi che vengono utilizzati sono estremamente costosi. Non si può risparmiare, non si può utilizzare materiali poco preziosi, perché questo non sarebbe, dire, non darebbe onore alla icona che era considerata l'icona più preziosa della città di Roma.
Wszystkie użyte tu marmury są niezwykle drogie. Nie było tu bowiem miejsca na oszczędność. Nie można było użyć mniej wartościowych materiałów, ponieważ nie byłoby to wystarczająco godne dla ikony uważanej za najcenniejszą w całym Rzymie. Wartość ikony Salus Populi Romani nie należy rozpatrywać bowiem jedynie w odniesieniu do mieszkańców Rzymu, lecz do całego Imperium Rzymskiego, czyli całego świata zachodniego.
Salus Populi Romani bisogna ricordare che non si intende la salute degli abitanti di Roma, ma la salute di tutto l'impero romano, cioè di tutto il mondo occidentale.
Ołtarz kaplicy paulińskiej jest cennym relikwiarzem wykonanym z kamieni i z pozłacanego brązu. To bogactwo ofiarowane Maryi jest widoczne w wielu drobnych szczegółach. Zazwyczaj było tak, że elementy niewidoczne dla oczu postronnych pozostawiano bez ozdób, ale w tym wyjątkowym przypadku również wszystkie elementy ukryte są pokryte złotem.
Tanto preziosa l'icona e il culto di questa immagine così importante che Sant'Ignazio volle celebrare qui la sua prima messa.
Ikona jest tak cenna, że kult tego niezwykle ważnego wizerunku Matki Bożej skłonił świętego Ignacego do odprawienia tu swojej mszy prymicyjnej.
E Papa Francesco, per esempio, è particolarmente devoto a questa immagine.
Temu obrazowi jest też niezwykle mocno oddany papież Franciszek.
Papa Francesco è già stato qui più di 80 volte.
Ojciec Święty przybył tu już o 7 rano 14 marca, pierwszego dnia swojego pontyfikatu, aby złożyć Matce Bożej kwiaty.
Papa Francesco venne qui esattamente la mattina alle 7 del 14 di marzo, il primo giorno del suo pontificato, a portare dei fiori.
Przywiązanie papieża Franciszka do Salus Populi Romani jest znacznie większe niż przywiązanie jego poprzedników. Ozdobił ikonę złotą różą, a w niedawnym wywiadzie dla meksykańskiego nadawcy Televisa papież Franciszek ujawnił, że chce zostać pochowany w tej bazylice.
Gregorio, Papa Gregorio XV, Papa Sisto, San Pio V, Paolo V Borghese, Clemente XI, un po' più Santa Maria Maggiore è un po' come un piccolo Vaticano, proprio per il fatto che molti pontefici devoti a Maria vollero essere seppelliti qui e non a San Pietro.
Papież Grzegorz XV, papież Sykstus I, święty Pius V, Paweł V Borghese czy Klemens XI. Z tego punktu widzenia Santa Maria Maggiore jest czymś w rodzaju małego Watykanu, właśnie dlatego, że wielu papieży oddanych Maryi pragnęło zostać pochowanych tutaj, a nie w Bazylice Świętego Piotra.
Papież Paweł V nie tylko chciał być tutaj pochowany, ale podobnie jak wcześniej papież Mikołaj IV, zdecydował się zamieszkać w tej bazylice, a w zakrystii miał swoje biuro. Podczas swojego pontyfikatu stanął w obliczu ponownych napięć religijnych między katolikami i protestantami w Niemczech, co ostatecznie doprowadziło do wybuchu wojny trzydziestoletniej w 1618 roku. Jego reakcja wykraczała poza wsparcie wyłącznie finansowe dla Ligi Katolickiej. Zajął się także aspektem związanym z kulturą, broniąc doktryny katolickiej poprzez promocję sztuki.
Il vero messaggio dell'intera cappella è nell'affresco che c'è in alto, nella lunetta dipinta dal Cavalier d'Arpino, che era in quel momento il più importante dei pittori viventi a Roma.
Prawdziwe przesłanie, jakie ma wyrażać ta kaplica, zawarta jest we fresku na górze. W lunecie namalowanej przez Cavaliera d'Arpino, który w tym czasie był największym żyjącym malarzem w Rzymie.
In quella immagine, in quell'affresco,
Na tym fresku przedstawiony jest święty Grzegorz Taumaturgus, jak pokazuje Maryi tekst przeciwko herezjom, który napisał w V wieku.
è raffigurato San Gregorio Taumaturgo, che mostra a Maria il testo che egli scrisse contro le eresie nel V secolo.
Papież Paweł V precyzyjnie wybrał dokładnie ten wątek z życia świętego Grzegorza Taumaturgusa i jego tekst przeciwko herezjom na Bliskim Wschodzie, aby utworzyć kultowy i teologiczny związek między starą i nową herezją, czyli herezją Lutra, która w tamtych latach spowodowała tak wiele zamieszania w zachodnim kościele chrześcijańskim.
Paolo V sceglie esattamente questo tema di San Gregorio Taumaturgo e del suo testo contro le eresie in Medio Oriente per creare un nesso Che proprio in quegli anni avevano creato così tanta confusione nella Chiesa cristiana d'Occidente.
Bazylika Matki Bożej Większej jest żywym świadectwem wczesnej wiary chrześcijańskiej, ucieleśnieniem Soboru Efeskiego i oddania Matce Bożej, a także świadkiem cudów. Znajdują się w niej konkretne dowody narodzin Jezusa w żłobie i wczesne wizerunki Matki Bożej. Jest to również miejsce spoczynku świętego Hieronima, doktora Kościoła. Bazylika ta jest ważnym miejscem dla myśli Soboru Trydenckiego i wizytówką sztuki Michała Anioła, Berniniego oraz pionierów baroku. Dlatego zajmuje tak szczególne miejsce w sercu papieża Franciszka i nieustannie służy mu jako duchowy kompas.
Witam Państwa bardzo serdecznie, szczęść Boże. Nazywam się Ewa Pietrus, w EWTN Polska prowadzę biuro, sklep internetowy i mogliście mnie Państwo też zobaczyć w seriach Droga do Nieba i Apologetyka. Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie za wsparcie modlitewne, o którym nas stale zapewniacie. Prosimy też o wsparcie finansowe. O tym, w jaki sposób możecie nam pomóc, zapraszam do strony wspieram.ewtn.pl. Serdecznie dziękujemy.